Znajdujemy się na Wielopolskim Rynku w pobliżu zabytkowej kapliczki świętego Floriana i świętego Sebastiana. Kapliczka stała po wielkim pożarze Wielopola Skrzyńskiego, który miał miejsce w 1830 roku i Wielopolanie wznieśli tą kapliczkę jako wotum przed tym, żeby Pan Bóg chronił Wielopole przed pożarem. W tej kapliczce znalazła się figura świętego Floriana, który ma nas strzec, proszę Państwa, przed pożarami. Natomiast figura świętego Sebastiana jest to też nasz święty, który jest drugim patronem naszego wielopolskiego kościoła. Kapliczka została odnowiona w ubiegłym roku. Pięknie się prezentuje, pięknie wygląda. Oczywiście figury też zostały odrestaurowane. Proszę spojrzeć, proszę zerknąć. Ta kapliczka była kilka razy jakby obniżana ze względu na to, że była podnoszona płyta rynku wielopolskiego, natomiast w ostatnim remoncie została podniesiona do takiej wysokości, jakie mamy zdjęcia, proszę Państwa, z przełomu XIX i XX wieku.
На небі у повному місяці та в порожньому сонці захисти від смерті моїх батьків, чия хата стоїть на лінії вогню, і вони не хочуть її покидати як домовину. Захисти мого чоловіка, який по інший бік війни, як по інший бік ріки, і цілиться своєю гвинтівкою в шию, яку колись цілувала. Я ношу на собі цей бронежилет. Teraz ty.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, w pełnym księżycu oraz w pustym słońcu, strzeż od śmierci moich rodziców, których dom stoi na linii ognia i którzy nie chcą go porzucić. Jak trumny strzeż mojego męża, który jest po drugiej stronie wojny, jak po drugiej stronie rzeki i celuje swoim karabinem w szyję, którą kiedyś całował.
Я ношу на собі цей бронежилет і не можу його скинути. Він мені як шкіра. Я ношу в собі його дитя і не можу його вигнати. Він через дитину оволодіває моїм тілом. Я ношу в собі цю вітчизну і не можу її виблювати, бо вона як кров тече в жилах.
Noszę na sobie tę kamizelkę kuloodporną i nie mogę jej zrzucić. Jest dla mnie jak skóra, noszę ją w sobie jak dziecko i nie mogę go wygnać. On przez dziecko panuje nad moim ciałem. Noszę w sobie tę ojczyznę i nie mogę jej zwymiotować, bo jest jak krew, płynie w żyłach.
Хліб наш насущний віддай голодним, і нехай вони перестануть їсти один одного. Світло наше віддай темним, і нехай їм проясниться. І прости нам зруйновані наші міста, хоч і ми не прощаємо цього ворогам нашим. І не введи нас у спокусу зруйнувати світ цей зіпсутий, але визволи нас від лукавого, скинути наш тягар вітчизни, як дешевий бронежилет, важкий і малопомічний. Захисти від мене мого чоловіка, моїх батьків, моє дитя і мою вітчизну.
Chleba naszego powszedniego daj nam głodnym i niechaj przestaną zjadać się nawzajem. Światło nasze oddaj ciemnym i niech im się rozjaśni. I odpuść nam nasze zrujnowane miasta, choć i my i nie odpuszczamy tego naszym wrogom i nie wódź nas na pokuszenie.
Tam do tego kirkutu, słuchajcie, nie zejdziemy. To był kirkut wielopolski powstały w XIX wieku. Jeżeli wejdziecie na stronę Instytutu Yad Vashem w Jerozolimie, to tam znajduje się film Davida Teitelbauma.
Z jego wizyty lipiec 39 rok i on zdołał utrwalić ten świat, który potem zniknął. Na kolorowym filmie, na Kodaku utrwalił wielopolski sztet. Tą część między innymi żydowską, czyli tam, gdzie dzisiaj jest Gminny Ośrodek Kultury, gdzie była mykwa też, nie? Synagoga. Tam pamiętacie ten tekst Wiesia Borowskiego z książki Rozmowy z Tadeuszem Kantorem. Kantor opisywał ten trochę surrealistyczny dla niego świat żydowski, żydowskich wesel, spotykania się przy studni. Niemcy zrobili tutaj getto otwarte, przywożąc rzeczywiście część Żydów aż spod Inowrocławia, czyli z pruskich Kujaw, czyli z Wielkopolski. I w 1942 roku, na przełomie czerwca i lipca, to getto otwarte zostało, otwarte, no nie było otoczone murem, zostało zlikwidowane. Żydzi zostali, ci, którzy mogli iść, zostali przeniesieni do getta zbiorowego w Ropczycach, a potem kilka tygodni później przewiezieni do Bełżca, gdzie zginęli. Na rynku wielopolskim ostatni rabin Wielopola, Izaak Lipszyc, dokonał pożegnania Tory. Odbyła się procesja do Ropczyc. Natomiast ci Żydzi, którzy nie mogli dojść do Ropczyc, a więc ze względu na wiek, kobiety w ciąży, małe dzieci, 42 osoby zostały zamordowane właśnie na wielopolskim Kirkucie, gdzie w latach 90. zostały upamiętnione. Jeżeli będziecie mieli kiedyś latem, bo tam się fajnie schodzi, jest bardzo fajne lapidarium, z tym, że to jest przestrzeń taka bardzo niejednorodna między kirkutem a lapidarium. Bo te macewy są oczywiście z powrotem przyniesione, część, bo Niemcy je wykorzystywali tak jak wszędzie do brukowania dróg. One zostały potem, część się zachowało w gospodarstwach, one były potem przyniesione, są pieczołowicie przez Irenę też zbierane, za co wielkie dzięki, że kultywuje różne typy pamięci, pamięć katolicką i pamięć żydowską i pamięć artystyczną Kantora, ale także pana Lipy, nie? Wielkiego tutaj kronikarza, regionalisty Wielopola, ale to nie jest typowe lapidarium, choć macewy były naruszone i są z powrotem no, położone już nie na tych grobach, dlatego że pod ziemią są nadal groby, tak? Których nie wolno ruszyć według tradycji żydowskiej, których nie wolno ekshumować, których nie wolno ruszyć, bo kirkut ma się zapaść. Tak? Tradycja kirkutu jest taka. I słuchajcie, pozwólcie, że na sam koniec Przeczytam wczorajszy wiersz, ale zamienię się w Żyda, przynajmniej Nowego Testamentu. Wiersz Maszy Kaleko, wiersz Kadisz, wiersz, kadisz, czyli modlitwa żydowska, modlitwa za zmarłych, których syn ma obowiązek odmówić za swojego ojca. Te formy kadiszu są różne, więc mam nadzieję, że ten wiersz zostanie przyjęty. Czerwienią krzyczy mak wśród łanów polskich, a w czarnych lasach polskich czyha śmierć. Żółte snopy już gniją, dawni siewcy nie żyją. Blade matki marnieją, dzieci płaczą o chleb. Milczą ptaszęta, z gniazda wypłoszone, drzewa się skarżą, unoszą koronę, a kiedy szepczą nad Wisłą schylone, na wschód śląc, z wiatrem swój posępny psalm. W brodatych Żydów geście rozmodlenia trzęsie się wokół krwią nasiąkła ziemia i płaczą kamienie. Kto znów w tym roku zechce w szofar zadąć, niemym, co modlą się pod płową trawą, setką tysięcy nieznanych tym z grobu, z imion wiadomych tylko Panu Bogu, na sądzie wielce musiał się natrudzić, by z księgi życia wykreślić tych ludzi. Niech drzew modlitwa dosięgnie Cię, Panie. Dziś zapalamy światło swe ostatnie. I takie moje ostatnie już zdanie interpretacyjne. No przynajmniej dla mnie, jak tutaj stoimy, kubik zamienił się w szofar pamięci, upamiętniający tych, którzy tu kiedyś byli. Już religia jest nieważna, tak? Na tym, znaczy ważna, sprawa bardzo osobista, ale tych, którzy tutaj byli.
Dobra, to w takim razie jak Kubik, Adaś, zróbmy taką imitację składania.
Dobrze, teraz wychodzimy.
Znaczy dwie te równolegle do siebie, a my tam.
Siedź, siedź.
Trzeba kręcić tymi rurami. Idą?
Rozbiję se łeb. Co tam mam?
Dobra. To Adaś,
Mens sana in corpore sana.
zejdź stamtąd. Gdzie idziesz? Nie, do tyłu, do tyłu. Zejdź stamtąd. Dobra, dobra, jesteś. Trzymaj, trzymaj, bo się poleci. Trzymaj. Trzymaj się to.
Mens sana in corpore sana.
A my, słuchajcie,
W zdrowym ciele. Zdrowy duch! Zdrowy duch!
Gdzie jest? Dorotka, chodź za mną.
Dom dzieci, zwierząt i jabłek, kwadrat pustej przestrzeni pod nieobecną gwiazdą. Dom był lunetą dzieciństwa, dom był skórą wzruszenia, policzkiem siostry, gałęzią drzewa. Policzek zdmuchnął płomień.